Najlepsze kanapki są z czarnego dębu. Tak, to brzmi jak szpiegowskie hasło z cudownego onegdaj filmu. Mm. Ale to ja tu będę o kanapkach z czarnego dębu. Jak mamy... Witam Państwa w drugiej części naszego serialu Czarnym Dębie. W drugiej części będziemy się zajmować gotowaniem, ponieważ w dobie koronawirusa najważniejsze jest zdrowie. Żeby cały wirus został wygotowany, musimy nasze tusze, półtuszki, ćwierć tuszki wsadzić do komory próżniowej. Oto i ona. Mamy tu komorę. Robimy piękne podciśnienie. Tak. I tutaj gotują się nam nasze pyszne tuszki, z którego, z których zrobimy później piękny, wielki tort. O tym torcie będę mówił oczywiście w następnej części, ale nie chcę zdradzać tej niespodzianki, chociaż w zasadzie ją już zdradziłem. Kilka słów powiem może na temat tych komór próżniowych, które mamy tutaj za, za mną, ponieważ liczne pytania internautów przy komentarzach pięknych, za które dziękuję, to mnie dopinguje do dalszej ciężkiej pracy dla was. Więc komora, cóż to takiego? Oto zbiornik, chyba nawet nie z amelinium, tylko z żywej, twardej jak stal stali. W tych komorach, które są już znane były już w pradawnych czasach, już neandertalczycy gotowali ten pradąb, czarny pradąb, który później spożywali, robiąc torty, makarony. O, makarony, właśnie. Ponieważ z tego dębu możliwe, możliwe, że ktoś będzie chciał zrobić spaghetti. Oto mamy tutaj długie nitki do spaghetti a la czarny dąb. Spożywanie tych posiłków w tych pradawnych czasach było pewnego rodzaju tradycją. W niedzielę po kościele zbierała się gawieć, aby spożyć ten makaron czarnodębny. Ale nie będziemy tu już o tym mówić, czeka na nas robota.
Jak widzicie, pianka jeszcze wychodzi. Już niedługo. Co będziemy robić dalej? Pozostawię was w niepewności, w oczekiwaniu na kolejny odcinek.